Witajcie w kolejnym odcinku. I co, jedziemy na rowerach? Lecimy przejazd. Boże, laguje trochę, ale dobra. Jedziemy sobie na rowerach, widzowie. O nie. Uhu, nie. Oj. Coś nie wyszło. Widzowie, teraz musimy się skupić i zrobić to. Dobra, idziemy. Uuu. Uuu. Dobra, teraz powinniśmy w drugą stronę skręcić i lecimy. Uhu. Co to za portal? Dobra, wejdę. Co? Nie, nie w drzewo. O, już kawałek mety chyba. Trochę nie mogę skręcać. Finish. I jaka nagroda, proszę? 10. Jest! Dobra, widzowie, niedługo będziemy kończyć odcinek. Ale tutaj już sobie zagramy w gierkę. To chyba będzie ostatnia gierka. O, no, cyk. Jak ja to... Dobra, widzowie, nie wiem, może ktoś gra w tą grę. Dobra, to już na spokojnie. Hop. Nie. Ale zobaczcie, jeszcze mi żadnego tego nie zbili. Teraz zbili. Jezu. Jest. Dobra. To by było na tyle. Do kolejnego odcinka, widzowie.